O, koteczek jeden. O, jaki po brzuszku lubi. Ten drugi. O, o, jak fajnie. Tutaj jeszcze jeden. Tu jeszcze jeden. Przytulak. I po brzuchach ich. Mama, patrz. Tak. Co ja z tymi kotkami robię? Co ja z nimi robię? O, jak, jakie trochę. A jakie one fajne. O, jak się wszystkie chcą przytulać. A jaki tutaj fajny kotek. Ajajajajaj. Ajajajaj. Jak fajnie. Co zazdrosna mama jest, czy nie? Kicia. Rysia. O, jak fajnie. Wszystkie się rozwaliły po brzuszkach ich. Każdego. O, o tu taki. O, jaki fajny. O. Ładnie śpią. O, jak machają. O, jak, o, jak się <laughs> języczki robią. O, o jest. Jakie kociurki. I po brzuchach ich. Trochę. Lubię, lubię. O, jaki ziewacz.